Witam Państwa w firmie Maszyneria kropka p l. Chciałbym zademonstrować pracę pieca yy, komorowego silitowego sześćset na dwieście dwadzieścia pięć. Posiada dwanaście silitów. Włączamy piec. Poszedł amperomierz do góry. Tu na dole mamy taką torbę do ustawiania mocy transformatora. W tej chwili jest na czwartej pozycji. No i piec się załączył i posiada wyłącznik główny, amperomierz, sterowanie i y, posiada termoregulator z czujnikiem, na którym możemy sobie ustawić żądaną temperaturę tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście, w zależności od potrzeb. W tej chwili piec będzie grzał. Zasilanie jest włączone. Pokażemy, jak nagrzeje, jak sility grzeją. I ruszyła temperatura, już idzie grzanie, idzie w górę. O, trzydzieści stopni już mamy. Niech się nagrzeje tam do dwustu. Jeżeli piec osiągnie żądaną temperaturę, jaka jest ustawiona, zaczyna przełączać. Wyłączył amperomierz i teraz jest studzenie. I po chwili, po paru minutach znowu zaskoczy, będzie szedł na plus.
Zwiększamy temperaturę. Na piecu, na termoregulatorze możemy zwiększyć temperaturę. O, na sto osiemdziesiąt i automatycznie włączył się amperomierz, czyli jest grzanie. O, już idzie w górę temperatura. Po osiągnięciu wartości zadanej wyłączy nam amperomierz. Poza tym posiada krańcówkę, wyłącznik. Jeżeli otworzymy komorę, automatycznie wyłącza nam nastawione parametry, wyłącza napięcie. O, wyłączyło przy stu osiemdziesięciu czterech. I teraz pokażemy sility grzewcze. Podniesiemy klapę do góry.
O, proszę. I są nagrzane. Raz z prawej strony, a raz z lewej strony. Proszę to pokażę. Jest taka blacha do wyciągania materiałów z pieca. No i automatycznie się chłodzi, bo jest wyłączone grzanie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na stronę w w w kropka maszyneria kropka p l do obejrzenia innych maszyn i obrabiarek.